Istnieje jedno pytanie, które umierasz z chęci poznać. Jaką prawdę tak naprawdę przed tobą ukrywają? Zanim ujawnię odpowiedź, zrób dla mnie dwie rzeczy. Dotknij serca, aż stanie się czerwone i skomentuj poniżej. Jestem gotowa zmierzyć się z prawdą. W ten sposób mogę połączyć się z twoją energią i wyraźniej widzieć rzeczy. Nie bój się prawdy. Czasami ich milczenie to nie oszustwo, lecz strach. Strach przed utratą ciebie. Zachowują spokój tylko dlatego, że wiedzą, że jedno słowo mogłoby ujawnić wszystko, co czują. Karty pokazują, że cały czas cię obserwowali. Za każdym razem, gdy się oddalasz, oni słabną, ale nie chcą, żebyś zobaczyła, jak bardzo są naprawdę wrażliwi. Ta relacja stoi na rozdrożu. Teraz otwórz swój telefon, spójrz na WhatsApp. Drugi kontakt. Jest tam litera w tym imieniu, która przyspieszy bicie twojego serca. Może to znak, który wszechświat chce ci pokazać. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co naprawdę przed tobą ukrywali, napisz do mnie po swoje osobiste czytanie. Jeśli jesteś zainteresowana rytuałem miłosnym, wejdź w moje bio i napisz do mnie.